Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Nissana Skyline'a z filmu Za szybcy, za wściekli z kolekcji De Agostini. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera pięćdziesiąty siódmy numer kolekcji, a potem złożymy sobie deskę rozdzielczą, część szósta. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. Dziękuję wszystkim wspierającym, którzy mogli obejrzeć ten film wcześniej. A teraz zaczynamy. Numer pięćdziesiąty siódmy zawiera górny otwór wentylacyjny deski rozdzielczej. Górny otwór wentylacyjny. <laughs> Bardziej bym powiedział, że to jest zaślepka z otworami wentylacyjnymi przedniej szyby na przykład. Plastikowy. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieram się za składanie. W pierwszym kroku wypinamy sobie z płytki sterującej oświetleniem, wypinamy sobie kabelek o znaczeniu T. Bierzemy sobie deskę rozdzielczą i potrzebujemy wpiąć tą żaróweczkę tutaj w oświetlenie tego centrum multimedialnego. Najlepiej już sobie od razu zgiąć kabelek. Wciskamy żaróweczkę. Jest git. Każą nam tutaj sprawdzić, czy nam się ten element zamyka, czy się otwiera. Wszystko się zgadza i to by było na tyle. Tak właśnie się prezentuje deska rozdzielcza na tym etapie jej budowy. No cóż, dzisiaj za bardzo sobie nie poszaleliśmy, bo po pierwsze dostaliśmy element, którego nie używaliśmy dzisiaj. Po drugie, tylko podłączyliśmy jedną żaróweczkę i to tyle. <laughs> Więc no okej, musi być to podświetlenie, ale no taki trochę bezsensowny numer, bo można byłoby ten krok włączyć do jakiegoś innego numeru. No, to jest właśnie ten jeden z tych przykładów, kiedy mm, widać, że na siłę jest rozciągana kolekcja tylko po to, żeby było te sto dziesięć numerów, gdzie prawdopodobnie można by było to zmieścić w stu numerach. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. A jeśli chcecie mieć większy wpływ na rozwój tego kanału, możecie zostać wspierającymi, klikając w odpowiedni przycisk pod tym filmem. Wspierając kanał pomagacie mi robić dla Was więcej filmów oraz między innymi macie wcześniejszy dostęp do filmów, które wrzucam na kanał. O, w następnym odcinku złożymy sobie kolumnę kierownicy. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!